Co to jest ostre podgłośniowe zapalenie krtani i jakie są jego przyczyny? Ostre podgłośniowe zapalenie krtani dotyczy głównie dzieci pomiędzy 1 a 5 rokiem życia. Wywołane jest przez infekcję wirusową, głównie wirusy paragrypy, wirusy RS, adenowirusy. Często w przebiegu choroby dochodzi do nadkażenia bakteryjnego. Ostre podgłośniowe zapalenie krtani występuje głównie jesienią i zimą. Jak się objawia ostre podgłośniowe zapalenie krtani? Początek ostrego podgłośniowego zapalenia krtani choroby jest nagły. Charakterystyczne jest wystąpienie suchego, szczekającego kaszlu oraz duszności wdechowej. Głos nie jest zmieniony. W początkowym okresie choroby temperatura ciała może być prawidłowa. Objawy pojawiają się często w nocy. Co robić w razie wystąpienia objawów ostrego podgłośniowego zapalenia krtani? W razie wystąpienia objawów ostrego podgłośniowego zapalenia krtani, zwłaszcza nasilonej duszności, należy niezwłocznie wezwać pogotowie ratunkowe lub zgłosić się na SOR. Szczególnie u małych dzieci narastająca duszność szybko może doprowadzić do pogorszenia stanu ogólnego. Jak lekarz stawia diagnozę ostrego podgłośniowego zapalenia krtani? Objawy zgłaszane przez chorego pozwalają zwykle na postawienie diagnozy ostrego podgłośniowego zapalenia krtani. W celu jej potwierdzenia lekarz może wykonać badanie laryngoskopowe, które uwidacznia obrzęk w okolicy podgłośniowej krtani. Jakie są sposoby leczenia ostrego podgłośniowego zapalenia krtani? Najczęściej leczenie ostrego podgłośniowego zapalenia krtani odbywa się w warunkach szpitalnych. Terapia polega na podawaniu dożylnym glikokortykosteroidów. W przypadku nadkażenia bakteryjnego niezbędne jest włączenie antybiotyku. W razie wystąpienia niewydolności oddechowej wykonuje się intubację dotchawiczą lub tracheotomię. Jeśli przebieg choroby jest łagodny, nie występuje duszność, leczenie może odbywać się w warunkach domowych. Konieczne jest zapewnienie dziecku możliwości oddychania wilgotnym i chłodnym powietrzem oraz odpowiednie nawodnienie. Jeśli powyższe metody nie spowodują poprawy stanu zdrowia, niezbędna jest hospitalizacja.